Dzień dobry, jesteśmy na trzecim zjeździe Podkarpackich Rozmów. Czas na głos młodego pokolenia. Ze mną jest Kacper Niedbała. Dzień dobry, Kacprze.
Dzień dobry.
I zadam mu dzisiaj kilka pytań. Tym szybkim akcentem przechodzimy do pierwszego. Jak dokładnie dowiedziałeś się o projekcie i opowiedz całą swoją drogę, jak tutaj trafiłeś.
Dobrze, a więc y, o projekcie dowiedziałem się od mojego kolegi z klasy, Cezarego. Y, bardzo mnie zainteresował ten temat, ponieważ jednak dosyć, powiem szczerze, jak na swój wiek, prężnie działam y, w różnych organizacjach, na przykład w O S P czy w wolontariacie. I osobiście uważam, że wiedza, y, którą nabywam w szkole, jest niekoniecznie dla mnie wartościowa i zainteresowały mnie te wykłady, ponieważ m-, można dowiedzieć się bardzo dużo różnych, y, info-, dużo można pozyskać informacji na temat takiej wiedzy czysto praktycznej, powiedziałbym, i można nabyć umiejętności miękkie, dlatego bardzo mnie to zainteresowało. Y, wypełniłem wszystkie potrzebne, y, potrzebne dokumenty, aby móc, y, aplikować na, y, zjazd i udało się, dostałem się.
Się udało i tutaj jesteś.
Tak jest.
No i bardzo dobrze. I teraz drugie takie szybkie pytanko. W takim razie, kim chciałbyś zostać w przyszłości i z czym wiążesz swoją przyszłość?
To jest trudne pytanie, bo cały czas, y, cały czas no, nowe pomysły się pojawiają, ale na dzień dzisiejszy chciałbym, y, s-, swoją przyszłość chciałbym, mm, w służbach mundurowych.
O, to bardzo, bardzo dobre yy, przyszłościowo plany służby mundurowe.
Fajna sprawa. No, e, akurat chodzi mi tutaj głównie, y, o służby celne. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna praca. Y, też mam, moja mama pracuje w służbie celnej, bardzo mi się podoba to, co ona robi. Mm, myślę, że jest to dobra perspektywa, jako że to jest praca, y, w budżetówce, no to jest to wymiary, godziny są, y, określone, osiem godzin dziennie, nie ma tutaj, wie-, nie ma żadnych nadgodzin, się nie wyrabia, także jest, można powiedzieć, że można sobie bardzo dobrze zaplanować dzień. I jeżeli ktoś dobrze potrafi się, no jest po prostu operatywny, może na przykład założyć drugą firmę i te, także po godzinach pracować. No niestety nie może być to, y, działalność związana z pracą funkcjonariusza celnego, ale myślę, że jak najbardziej bym sobie poradził.
Ale to jest jeszcze niepewne, zobaczymy. Mm, Wiążę też może swoją przyszłość z innymi służbami, ale raczej chciałbym y, służyć w państwowych jakichś jednostkach.
Czyli najbardziej przemawiają jednak do Ciebie te służby mundurowe, wszystkie, ale gdzieś tam najbardziej ta celna.
Tak jest.
Dobra, to Kacprze, powiedz mi w takim razie, czy podobają Ci się prowadzone zajęcia i które, jakbyś mógł opowiedzieć, Ci się najbardziej podobały, najbardziej Ci urzekły?
Myślę, że najbardziej urzekły mnie zajęcia dotyczące psychologii. Bardzo, wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo interesujący temat, gdyż jakby wszystko, co ludzie robią, opiera się jednak na tej psychologii i można działania ludzi bardzo łatwo można rozszyfrować, można ludźmi za pomocą perswazji, można też ich jakoś ukierunkować, ukierunkować. No jest to bardzo dla mnie ciekawy temat. Yy, co mogę więcej powiedzieć? Każdy, każdy wykład yy, zapewnił mi jakąś wiedzę, coś nowego się dowiedziałem. Są to no niezwykle ważne dla mnie tematy, no bo niestety w takich, y, takich rzeczy nie dowiem się w szkole, co mnie bardzo boli. No i to są takie właśnie realne, realnie potrzebne y, rzeczy, powiem szczerze. No to jest wiedza, która się mi bardzo w życiu przyda, szczególnie w mojej przyszłej karierze zawodowej. Także naprawdę bardzo, bardzo przydatne treści.
No tak, już się też odniosę, że no jednak psychologia y, ma w sobie ten taki y, tajemnicą, te takie zagwozdki, no nie? Więc to tak. Dobra, kolejne pytanko. Y, Czy udało Ci się zawrzeć jakieś nowe znajomości i jak oceniasz czas wolny oraz integrację?
Jak najbardziej mi się udało. Y, powiem tak. Y, bardzo najważniejsze dla mnie jest środowisko. Y, to na przykładzie szkoły podam. Y, mimo że w szkole tak naprawdę, no z mojej perspektywy, nie dowiaduję się jakichś przydatnych rzeczy, no jakoś tak moją przyszłość nie widzę kompletnie ani, nie, ani, że tak powiem, nie będzie związana z kierunkami humanistycznymi, ani z ścisłymi. Także no ciężko mi jest tak naprawdę wynieść coś z tej szkoły, ale najważniejsze jest środowisko. Jako że wybrałem dosyć dobrą szkołę w moim regionie, no to obracam się wśród ludzi, którzy jakoś, powiedzmy, są, reprezentują podobny poziom co ja i to jest bardzo fajne, bo mogę się wymieniać poglądami z nimi, mogę rozmawiać na różne bardzo ważne tematy i tu jest właśnie bardzo podobnie, bo są ludzie, którzy tak naprawdę są świadomi tego, co się dzieje na świecie, można się powymieniać poglądami, porozmawiać, dowiedzieć się bardzo różnych ciekawych rzeczy na bardzo różne tematy. Także no...
No tak, to są ludzie, którzy nie żyją w dezinformacji i wiedzą, co się dzieje na świecie.
Tak jest.
Dobra, czyli znajomości nowe nawiązałeś, a powiedz mi jeszcze, jakie udało Ci się nabyć doświadczenia podczas zajęć?
No właśnie, właśnie w temacie psychologii. Bardzo mnie to zainteresowały te wykłady te na temat psychologii i będę zgłębiał ten temat. I właśnie to mi tak trochę otworzyło oczy, ale no, jak już powiedziałem, każdy wykład jakichś nowych informacji mi dostarczył. Także ciężko mi jest tak naprawdę odpowiedzieć na to pytanie, bo każdy wykład niesamowicie przydatny.
I coś wnosi, dużo wnosi, no nie?
Tak jest.
Dobra, a powiedz mi teraz tak, no bo y, już gdzieś masz swój plan zarysowany, że chcesz zostać tam w służbach celnych, ale czy po projekcie będziesz dalej się y, org- o, angażował w aktywizację społeczeństwa i w jakichś poza może rządowych organizacjach uczestniczył, czy jednak gdzieś tam?
Jak najbardziej. Ogólnie to, to jest jeszcze tylko, że tak powiem, wizja przyszłości, może być bardzo trudna, ale bardzo chciałbym kiedyś założyć własną fundację, tylko problem jest taki, ja bym bardzo chciał, żeby ona była jakoś też połączona z moimi pasjami, czyli z muzyką. Tylko to jest, no muszę jeszcze przemyśleć, to będzie długa droga, zanim w ogóle coś zacznę robić w tym temacie, ale bardzo chciałbym właśnie połączyć działalność w społeczeństwie z moimi pasjami, żebym poza właśnie moim jakimś głównym źródłem zarobku mógł się jakoś realizować yy, w moim regionie, poznawać ludzi i jakoś zaistnieć, żeby, żeby mieć wpływ na to, co się dzieje w moim mieście.
Bardzo, bardzo ładny masz plan, ci powiem. I już kończywszy nasz wywiad, czy wziąłbyś udział ponownie w takim projekcie, jeżeli byłaby taka okazja?
Oczywiście wziąłbym jak najbardziej. Yy, polecam to każdemu serdecznie. Jeżeli ktoś tylko chce nabyć przydatną wiedzę, która się przyda w, no, w, w życiu, w karierze zawodowej, jak najbardziej są to y, bardzo przydatne y, informacje. Można się nauczyć bardzo wielu rzeczy nowych i myślę, że jak najbardziej to można wiele nabyć y, umiejętności miękkich dużo.
Czyli jednym zdaniem jesteś na tak.
Jestem na tak.
Dobrze, Kacprze, dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy wywiad i dziękuję Wam, widzowie.
Dziękuję bardzo.
Ze mną dzisiaj był Kacper Niedbała.